Siema, z tej strony Nurionblod, a ze mną jest...
Tony, dzień dobry, witam.
Moi drodzy, znaleźliśmy bardzo ciekawą miejscówkę, której oczywiście nagramy urbex podczas naszego wypadu tutaj autem na północ Polski. Jesteśmy w tym momencie w Osłoninie. Jak widzicie, wygląda tutaj wszystko bardzo ładnie. Miejscówka no ma niebywały po prostu klimat. Tam widzimy morze. Gdzieś tam też jest Hel. Tu swoją drogą <laughs> widzimy księżyc w ogóle, a mamy godzinę piętnastą jakoś. Echo jest niebywałe. W ogóle miejscówka jest bardzo, bardzo fajna, więc no po prostu zapraszamy do środka i myślę, że to będzie bardzo ciekawy po prostu materiał dla was, który się pojawi również na TikToku. No i oczywiście co, jeżeli jesteście na TikToku, zachęcam do patrzenia na YouTube'a, a z YouTube'a na TikToka. Oczywiście również Nurionblod i co, wchodzimy do środka, co nie, Tony? Dobra, wbijamy się do środka. Jak widzicie, trochę tu jest zapaść i tu mamy bardzo ciekawy napis. Zabójstwo pięćset, S K tysiąc, jakieś takie rzeczy. Tony mówi, że to prawdopodobnie do paintballa jest.
Ale w ogóle czemu tam ktoś błąd ortograficzny po, popełnił?
No właśnie, te zabójstwo trochę w oczy mnie boli. No ale dobra, mm, wiesz, no dobra, to co? Złazimy. O, o Jezu, dobra.
Bardzo zimno jest.
No, yy, ja musiałem zdjąć rękawiczki, żeby móc nagrywać, więc mi ręce marzną. Też w kapturach ogólnie byliśmy i tu zobaczcie, to jest względnie wysoko nawet, dobra. Mamy taką klapę, jakieś graffiti, nawet serce. Ogólnie, no mówię wam, naprawdę ta miejscówka wygląda prze, przekozacko. Jej nie ma na Google Mapsie w ogóle. Trafiliśmy na nią mocno przypadkowo. Tam mamy napis nie idź tam, no to co? Jak piszę nie idź tam, to w horrorach bohater główny oczywiście tam idzie, więc my tam pójdziemy. To co, idziemy, Tony?
No trzeba iść.
Dobra. Dobra, dobra. A, to, to po prostu jest ta, ten, te drzwiczki tam są i tyle. To jest taka... Morra. Tu ktoś napisał, tu byłem. A tu zaje, no. Yy, aha, tam mamy męskiego członka. <laughs> Okej. Tu mamy Patryk. Pa, znaczy Patryk. Ciężko to przeczytać właściwie. No mówię, ogólnie wygląda to bardzo ładnie. W ogóle te nawet graffiti, powiem wam, że są całkiem, całkiem przyjemne w odbiorze.
Ha, tu nic nie ma. No <laughs> dobra, to w ogóle gwóźdź mamy jeszcze. Ciekawe w ogóle, czy tu kiedyś miał powstać jakiś budynek. No, myślę, że zobaczymy w internecie gdzieś tam potem, jak wrócimy do domu z tego tripa. Jak nie znajdziemy, no to nie dogramy nic.
Uuu, stary, co tam, jaki tam klimat jest w ogóle? Co tam się dzieje?
Ej.
Ej, dobra, ja odpalam...
Ej, ja w telefonie widzę trochę, wiesz?
Ja odpalam latarę i idziemy tam.
No dobra.
Myślę, że możemy się ładować, chodź.
Ładujemy, <laughs> żeby nagle na nas jakieś tam nie wyskoczyli.
Ta, ta latarka?
To w ogóle mnóstwo piachu jest, są też...
Yy, czekaj, niech ja...
Yy...
Myślę, że... Żeby tam żadne dziki nie wyskoczyły na nas. <laughs>
No, i patrz stary, u mnie w telefonie więcej widać.
No, bez kitu.
Widzisz, to jest śmieszne, co nie? Na żywo my nic nie widzimy.
Kurde. Ale w ogóle jak to wygląda? Co tu się dzieje?
No.
Hu, hu, hu. No, powiem, że...
Ej, ej, patrz tu stary, tu, tu.
No, powiem, że...
Czekaj, czekaj.
Powiem tyle, że groźnie jest.
Dobra, nikogo tu nie ma.
Dobra, chodźmy, chodźmy dalej. Zaraz.
A już widzę ścianę tam jest na końcu.
A, faktycznie, no, bez kitu. No niestety, nic nie znaleźliśmy. Może coś za tą skrzynią się ujawni. Mm, zaraz zobaczymy.
Tam szczur nagle stary.
No, no ale teraz jak patrzymy tutaj...
To jest jakiś kij. No co, co, ogólnie miejscówka ciekawa, co nie? Ja flesza sobie wyłączę, żeby jeden był, żeby był.
O, bez kitu, no nie.
Eee, no to co, widzimy się w dalszych pomieszczeniach. W ogóle jak wyszliśmy, to zobaczyliśmy, że są schody. Mamy tam na sto procent, palwrotki, jakieś dziwne rzeczy. <clears throat> Na górę pójdziemy, ale najpierw w dół patrzymy, co?
No to ja zapraszam, zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Jo.
Mamy jedno przejście, które prowadzi do kilku przejść oraz mamy wyjście chyba na balkonik jakiś.
Ej, cze, cze... E. Jo, dawaj stary, najpierw prawej strony się trzymajmy. Zawsze tak jest, że w labiryncie yy, trzeba jednej strony się trzymać.
Tutaj mamy balkonik. Są schody do góry.
Ło!
O kurde stary, ale ty mnie wystraszyłeś.
<laughs> Żartuję. Żartuję.
Ja pikole.
Nic, nic nie ma. Dobra.
Bez, bez takich. Chodźmy do balkoniku.
Dobra.
Tutaj po lewej, prawej stronie, przepraszam.
Lecimy.
U, hu, hu, hu. Hu, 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 hu. Tu jest więcej rzeczy.
No to jest chyba do paintballa ewidentnie, co?
No, tak to, tak to się właśnie prezentuje. Bardzo fajny obiekt.
Żeby tu postrzelać coś.
Uuu, mamy piwnicę.
O kurde!
Chyba.
Ale jestem...
A nie, przepraszam bardzo, wprowadziłem w błąd. Tu mamy jakieś zejście w dół dla jakichś snajperów. Ale mamy drugie schody do góry.
No fajnie, fajnie.
Następnie mamy
No, wygląda to przezajebiście. Zielsko poprawia humor, naprawdę, no, no nie. No nie, po prostu nie wierzę w to, naprawdę.
społeczeństwo dzisiaj.
Mamy naprawdę okropne.
<laughs> Dobra, zima dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeny, to ten y, stary tu <clears throat> urbex jest długo. My mamy obecnie y, luty, luty mamy, jak to nagrywamy i no parę lat minęło, tak to <laughs> ujmę po prostu. Mm, co? Dalej w środ-, w środku patrzymy.
I teraz bardzo ciekawy napis przed nami, co nie?
No.
No niestety, no takie mamy społeczeństwo dzisiaj, które myśli tylko o jednym, tak na dobrą sprawę.
Dokładnie. Albo ma kompleksy na tym punkcie, nie wiadomo.
Albo ma kompleksy.
Mistrz? Nie, cwel. <laughs> No. Yy,
Cel papi, mistrz.
powiem wam tak, te kolumny wyglądają zajebiście. W ogóle ja bym tu chciał bardzo, ale bardzo zagrać w paintballa, jeżeli byłoby to <laughs> możliwe, ale nie wiemy. Ej, tu, dobra, za te graffiti człowiek, który to stworzył, to ma ode mnie plusa, bo to wygląda naprawdę ładnie.
Bluzek.
Yy, Niektóre graffiti są naprawdę, naprawdę fajne. Nie mówię o jakichś takich o, zwykłych napisach, tylko...
No jest fajne jakieś durne, durne znaki przed nami.
Nie. Ty, ty stary, tu w ogóle zieleń <laughs> wyrosła, cześć to?
Zieleń, u.
A może to jest uprawa Mari... No, dalej nie dokończę, bo YouTube się zastanowi, ale, <laughs> ale może ktoś, co coś hoduje, w sumie nie wiadomo.
Myślę, że możemy sobie przejść tędy.
Mhm.
Zobaczyć, co tutaj się dzieje, ale powiem szczerze, że fajne, fajny spot.
Dobra. Jo, dobra. Y, Oliwie.
Uuu, jaka, o kurczę, co tam wisi? Co tam wisi? Przed tobą?
A to gałąź.
Aha.
Tam byliśmy. Dobra, co? Najpierw tutaj tej strony się trzymajmy. Zobaczmy, co tu jest. To nie bolid, jeden sześć. Aha, coś z Minecraftem nawiązał ziomeczek. Mm, tak myślę.
Ha.
O, tu jest jepis, co nie? Te pięć słynnych gwiazdek. Hm. No.
O. Jakie fajna fala.
No, wygląda to giga, giga nieźle, ta miejscowa. Ej, tu stary jest dziura, zobacz. A nie, no taka mini dziura, stary, ale wiesz.
U. A myślałem, że coś tutaj się kryje.
Stary, żaba by tam spadła, to by miała problem się wydostać, albo taki ślimak, to by miał bardzo, niestety,
Ślimak to zostałby tam zakopany.
<laughs> miałby bardzo brutalną śmierć. No, ciekawe miejsce, powiem wam szczerze.
To wychodzimy od drugiej strony, zgadza się?
Jo, to co, teraz na górę idziemy.
Myślę, że no.
Zrobiliśmy przed chwilą sobie samemu żarcik taki i pobiegliśmy. Myślę, że ktoś tam jest. I ten, i co? Wchodzimy do góry, widzowie, teraz. E, po schodach od zewnątrz, bo znaleźliśmy takie i zobaczmy, co u góry znajdziemy. O, <laughs> no to dużo tu nie ma. Ej, tam patrz, stary, jaka dziura jest.
Przed twoim telefonem to taka dziura jest. Tam wpaść z nią byłoby byłoby kiepsko, co nie? Ale no. Teraz rękawiczki są, bo trochę zimno jest. Ale powiem wam, że no prze, prze kozacko, tak wam to powiem. Tak wam to powiem. Ach, fajny, fajny trip, fajny trip. Fajne miejsca w ogóle tu zwiedzamy. Mm. Ładnie to wygląda tu. Tu mamy taki stary trochę lód nawet. Tam auto jedzie. Tu nawet zoomowałem ładnie. Tu mamy wodę, o. Domek jakiś ładny. Taki przyjemny. Tu mamy co? Schody. No fajnie, fajnie, fajnie. Ja jestem bardzo zadowolony. Fajne miejsce. Tak wam to na opowiem. No to co, moi drodzy, jak dotrwaliście do tego momentu, no zostawcie łapkę w górę, e, będzie mi niezmiernie miło i zobaczcie inne vlogi, po prostu jest sporo tych vlogów na moim kanale. Byłem wam bardzo wdzięczny. Zachęci mnie to do dalszego nagrywania, eksplorowania i wstawiania wam po prostu naszych przygód, też jakieś vlogi typowo, typowe, nieurbexowe będą się pojawiały. To w ogóle H W D P L L G B T jest. O. Jest grubo. Dobra. Cześć.